Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz? No chodź. Zrobimy przerwę, chodź. Bierz piłkę, chodź. Mam wielkie chęć na słodkości, także jest szklanka z lodem i do tego Diet Coke Mango. Wzięłam ostatnią łyka od Radka, spoko była, taka wiecie, zaspokoi moje łaknienie na słodkie. Zdecydowanie, a przy okazji chce mi się pić, także dwa w jednym, na niezdrowo. A co? Ogólnie to zobaczcie, na jakim tronie leży księżniczka. No, ty księżniczka. Przyniosłam jej to łóżko, bo w ogóle w tej starej ich sypialni, że tak powiem, już nie śpi. Także przyniosłam łóżko, oczywiście dałam kapę, już tam rozkopała i śpi na takim grubym, ortopedycznym wyrku. Wybrałam się do sklepu, moi drodzy, i muszę wam powiedzieć, że walczyłam ze sobą, żeby nie brać auta. <laughs> Staram się nie być na tyle leniwa, że wiecie, droga do sklepu, która zajmuje mi tak naprawdę 7 minut, od tej pory będzie pokonywana autem. Nie, <laughs> nie chcę do tego doprowadzić, a tym bardziej, że mamy w miarę ładną pogodę, także trzeba to wykorzystać, wiecie, póki nie pada. Trzeba się chociaż przejść ten kawałeczek.
I gotta tell you something I could do. I could be running around chasing you, but I'm
Tak ogólnie, to nie wiem, po co idę do tego sklepu, bo nic nie potrzebuję, <laughs> ale tak jak mówię, chciało mi się wyjść z domu, chciało mi się przejść. Byliśmy dzisiaj z Luniskiem dosyć długo na dworze, ale wiecie, chce mi się. Do sklepu wędruje ze mną oczywiście wielorazowa siatka, tym razem z Haydenem. Piękne te choinki tutaj mamy, co? Zobaczcie, jakie one są śliczne.
on. 'Cause I got better, better things to do. Rather spend.
I pomyśleć, że takie coś mieliśmy w ogrodzie. I że Radek sam to ściął. Razy 5. Masakra. Są fajne kolorowe skarpetki w Sainsbury's. O, mój Radek lubi kolorowe skarpetki, więc chyba jakieś mu kupię. O wow, zobaczcie, błękit taki morski wchodzi bardzo w modę. Fajna lampka, podobna do naszej, tej czarnej, ale inny kolor. Piękna waza. Śliczna. Tylko że ja za błękitem nie do końca. O, bardzo ładna tacka. Często się mnie pytacie, mam taką srebrną. Znaczy nie taką, ale często się mnie pytacie, gdzie takie tacki można kupić. Także już kiedyś widziałam podobną do mojej w Sainsbury's. Także teraz widzicie, są takie. 18 kosztuje dosyć dużo, ale ładna. O, i jest też moja żółta doniczka, o którą bardzo często dostaję pytania. Cały czas jest w Sainsbury's, jak widzicie, ta na nóżkach. I jest cały czas po 14 funtów. Ja akurat kupowałam, to była jakaś promocja, przy kasie się okazało, ale świetna jest, polecam je.
W tym momencie jestem zła, że nie wzięłam auta. Zobaczcie, jakie śliczne kwietniki. Kolor nie bardzo, ale bym przemalowała. Z 20 na 13,33. Śliczna jest. Bardzo mi się podobają takie stojące właśnie kwietniki. Super. Tak musiałam ze sobą walczyć, żeby nie brać za dużo rzeczy, żeby nie dźwigać, ale powiem Wam, że fajnie ta torba rozkłada balans. Także spoko. I kupiłam sobie na dzisiaj prosecco. Patrzcie, jakie znowu ładne niebo mamy. Śliczne. Ja uwielbiam takie widoki. Zresztą jak już mnie oglądacie długo, to wiecie, że ja widzę po prostu piękno albo doszukuję się piękna w najzwyklejszych rzeczach. Ale myślę, że to dobrze jest. Też tak róbcie, polecam Wam. To naprawdę dni będą weselsze. A ogólnie to mi chyba Radek rogów doprawia. Radek, przyznaj się, jak oglądasz. Cholero jedna. No normalnie, naprawdę rogi. A, miałam popatrzeć za tymi szminkami. Powiem Wam, świetne, świetne są te szminki w konturówce. Pokazywałam Wam je ostatnio. To jest ta z Maybelline, naprawdę fajna. Trzymają się bardzo długo. Nie wysuszają ust, coś fajnego, naprawdę coś świetnego. Bardzo łatwo nie wykonturować usta, znaczy wykonturować, wiecie, delikatnie wyjechać za linię czy coś w tym stylu. Po prostu jest świetne, bo jest to w formie konturówki, także jeżeli się zastanawiacie, to Wam polecam. O, Radek dzwoni, już za późno. Radek teraz odzwaniał. Dzwoniłam do niego, żeby się zapytać, czy ostatnio bób cały zużył, bo mam chęci na kolację zjeść bób tylko gotowany. Ale nie odebrał. To mówię, na pewno całego nie zużył. Właśnie oddzwonił. Niestety, ale zużył. No, wymyślę co innego na kolację. Cześć, chodź tu! Nie, zwiał. <laughs> Pokażę Wam na szybko chyba najmniej, że tak powiem, odpowiedzialne zakupy. Nie odpowiedzialne, ale najmniej rozsądne, o, tak powinnam powiedzieć, zakupy z mojej strony. Ogólnie to w drodze przypomniałam sobie, że chcę właśnie kupić te bułki. To jest Soft White Rolls i jak widzicie, one są bezglutenowe. Nie, nie świruję, mnie tam gluten nie szkodzi. Ale te bułki, moi drodzy, zobaczcie, jakie one duże. Mogę jedną w ramach swojego zdrowego dodatku jeść. Także postanowiłam się sobie, że kupię sobie taką bułkę. To oczywiście zobaczyłam gdzieś na Instagramie, że to jest uznawane jako zdrowy dodatek. Później Radosław mnie poprosił, żebym coś jemu kupiła. Mój Radek jest bardzo ciężki do zaspokojenia, a ja jestem bardzo nieoryginalna i nie potrafię kupować prezentów. Także, moi drodzy, kupiłam jemu skarpetki, bo skarpetek, wiecie, zawsze gdzieś jakaś w praniu ginie, a są fajne, kolorowe. Radosław ode mnie przejął <laughs> noszenie kolorowych skarpetek, także wiecie, podstawa jest ciemna, a jakieś tam wzorki kolorowe mogą być, super to wygląda moim zdaniem. Bezy, bo bardzo długo nie jadł bezów i kupiłam też jemu takie cornery dwa. Jedne widzicie z jakimiś kuleczkami, drugie z jakimiś też oponkami. Deser kupiłam dla mnie i dla niego, to sobie zjemy. Później dla mnie kupiłam pensetę, pięsetę, nigdy nie wiem, jak się to wymawia, naprawdę nie wiem. No ale no niestety. Później kupiłam takie duże pieczarki portobello, bo chciałabym jutro zrobić sobie hamburgera właśnie zamiast bułki użyć pieczarek.
I też sobie kupiłam takie przecenione, to jest, wydaje mi się, że to jest do dzisiaj, ale wszystko ładnie wygląda, wiecie, ja zawsze w ten sposób sprawdzam, tu nic złego się nie dzieje, takie młode warzywka do smażenia, myślałam, że do makaronu to zużyję. Aha, i gumy do żucia dla mnie. Nie wiem, czy mówiłam, że prosecco sobie kupiłam, tak na coś miałam chęć, także zastanawiałam się nad czerwonym winem, ale jednak wygrało prosecco. A tutaj już czekają pomidorki ze szklarni, dzisiaj zerwane, codziennie zrywamy pomidory. Dzisiaj zerwane, zaraz będę robiła sobie sałatkę na kolację. Nie ma bobu, <laughs> będzie sałatka. Też pysznie. Noż kurde, nie trafi się ostatnio z awokado, no po prostu się nie trafi. Kupiliśmy chyba 2 dni temu, wczoraj jadłam jedną połówkę, to było ok, takie wiecie, w sam raz, a dzisiaj zobaczcie, już do śmieci. Do śmieci, także kiszka, a ja Wam już chyba mówiłam, nie pamiętam, że zupełnie nie pamiętam, że my żeśmy siali, znaczy nie to, że nie pamiętam, tam na pewno nie było żółtych pomidorów, także nie wiem skąd u nas się wzięły żółte i pomarańczowe pomidory. Po prostu nie mam pojęcia, ale są pyszne, także cieszę się, że się znalazły w naszej szklarni. Kolacja praktycznie taka jaka wczoraj, czyli makrela. Wiecie, że rzadko jem rybę, ale jak coś mi mówi organizm, że muszę, no to jem, po prostu się nie bronię przed tym. Także makrela w pomidorach, nasze pomidorki, miks sałat, papryka ze słoika, halloumi, tu jest 35 gramów i dwie takie tinsy znowu z te takie wafle, boże, kromki z Rajwity. Dzięki, taka kolacja. Trochę słońca dzisiaj było i zobaczcie, żarówki od razu szaleją, szaleją. Może nie tak bardzo jak w lato szaleją, ale jest ok. I ja, moi drodzy, muszę zebrać pranie, ale nie to Wam chciałam pokazać. Chciałam Wam pokazać, że spuszczamy wodę z basenu i ona spuszcza się już cały dzień. Zobaczcie, nawet połowa jeszcze nie zeszła. No niestety, z jakieś 2 dni się będzie spuszczała, ale będzie można wreszcie oporządzić ten ogród. Patrzcie, jak to ładnie wygląda. Wow! I moja piękna, piękna hortensja. Co vlog? Musi być ogród. Poduszkę prałam Ikeową, moi drodzy, bo zawsze kupuję nowe, a wiem, że je można prać, także je wyprałam, ale niestety widzę, że mi się zbomblowała. Tyle, że ja zawsze mam jeszcze pokrowiec, który też oczywiście prałam, bo zmieniam dzisiaj pościel, sobota. Także założę ten pokrowiec, zobaczymy, jak to się będzie czuło i zobaczymy, czy będzie czuć te <laughs> bąble, no bo jednak czuć, kurde. A dałam piłkę tenisową do prania, no i niestety nie pomogło. Radek ma z pierza poduszkę i wyschła idealnie, wiecie, pierze się nie skupia, nic się tam nie dzieje, także Radka jest ok, a ta, no niestety taka, jak widzicie, nie bardzo. Także zobaczymy, czy będzie nowa potrzebna, czy jednak ta będzie ok. O, fokus! No. Znaczy ogólnie to Radosław ma przecież chrapuszkę, poduszkę chrapuszkę, pamiętacie? Ale jej niestety nie można wyprać i to jest wielki ból, ale też zawsze jest w pokrowcu, na chrapuszce śpi, a tą drugą po prostu gdzieś zawsze trzyma, albo sobie wsadza tak, albo się do niej tuli, albo gdzieś w nogi sobie włoży, także jak małe dziecko. Jak małe dziecko musi mieć jakiś kocyk, to mój Radek ma kochankę w łóżku. Poduszkę kochankę, o. Także dobra, gadu gadu tutaj, a ja muszę iść właśnie zmienić tę pościel i chcę się iść wykąpać, wymyć włosy, Radosław jutro ma wolne. Uuu, dzięki Bogu, miał pracować. I powiem Wam, że jak mi powiedział, że jutro pracuje, to mi się tak smutno zrobiło, bo mielibyśmy wolne dopiero w 2 tygodniach razem. Także, no ale już sobie zmienił zmiany, także spoko. I chyba pójdziemy do kina. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie, ale chyba jutro pójdziemy do kina. Bardzo długo w kinie nie byliśmy. No chyba że będzie ładna pogoda, to będzie nam szkoda marnować tej pogody, bo na pewno tego smoka gdzieś trzeba będzie zabrać. Tak, smoku? Mój smoku jesteś, tak. Tego smoka gdzieś będzie zabrać i z nią spędzić czas, ale jeżeli nie, to mam nadzieję, że coś fajnego razem zrobimy. Dobra, idę szybko zmienić tą pościel, się kąpać, bo jak się rozgadam, to nie skończę. Bu! Ja już po kąpieli. Z ręcznikiem na głowie, jak zresztą widać, i spotkanie pod oczami. I kochani, to są te płatki, które ja bardzo często kupuję sobie w TK Maxie. Patches się nazywają. One tak fajnie poprawiają kontur, nawilżają. Nie ma tutaj jakiegoś takiego olbrzymiego szału, że jest wow, ale widzę, że mają działanie. Zwłaszcza jeżeli te oczy właśnie nie są tak bardzo, bardzo przemęczone, to wtedy to widać. Ja zresztą nigdy nie mam żadnych jakichś tam... Poczekajcie, jakie numery? O nie, nie wygrałabym w totolotka. Nawet bym dwójki nie miała. <laughs> No mniejsza z tym. Fajne są, taką delikatną różnicę robią, także nałożyłam je sobie, także takie małe mini kolejne denko. I zabieram się, myślałam, że jeszcze mam maseczkę na stopy złuszczającą z Holi? Nie, to Nemoli to jest, czy Holika Holika? Boże, teraz nie wiem, ale wiecie, to taką sławną, ale nie mam. Także zużyję sobie tą maseczkę. Nie wiem, czy to jest, czasem nie jest maseczka, którą dostałam od Ilony na urodziny, na stopy, ale ona jest nawilżająca. Ona nie złuszcza, ona jest tylko tak mocno nawilżająca. Także zrobimy sobie coś takiego, 20 minut trzymać na stopach, a na pewno nie mam zamiaru iść spać. A i jeszcze jedna rzecz, tych płatków nigdy nie daję sobie pod same oczy. Wiecie, że skóra z oczu przenosi wszystko jakieś 2-3 cm do góry, także żeby nie mieć podrażnień oczu, krem pod oczy też nakładajcie zawsze troszeczkę niżej. Tak, pewnie każdy już to wie, ale tak właśnie robię. Dobra, biorę się za maseczkowanie stóp w takiej formie. Taką formę lubię. Powiem Wam, nie lubię smarować stóp kremami. Robię to, takie owszem, ale po prostu nie lubię smarować. Nie wiem, jakoś nie potrafię sobie tego nawyku wyrobić, tak samo nawyku balsamowania, chociaż ostatnio z balsamowaniem bardzo dobrze mi idzie. I tutaj jestem z siebie dumna. Wyobraźcie sobie, że wróciłam spod prysznica i Luna spała tam, a nie na fotelu. Także chyba jej łóżko odpowiada. Tak? Ojej! W razie W kocyk jest zaścielony. Jakby się zdecydowała, że chce spać na sofie. W tle leci woda, a mnie zastanawia, czy Radkowi się spodoba jego prezent. Jak myślicie, obstawiajcie. <laughs> Spodoba się, czy się nie spodoba? Boże, jak zimno, normalnie jest mi zimno. Idę się przykryć. Pa, pa!